W tym wideo dam kilka wskazówek dotyczących tej praktyki, czyli jak już zdecydowaliśmy, jaką rolę chcemy grać, że będziemy wykonywać pewne rytuały, które dla nas sugerują, świadczą, że rzeczywistość, na której nam zależy, ona już jest, po to, żeby mieć cały czas właśnie to energetyczne poczucie, że jest już dobrze, no to mogą się pojawić pewne sytuacje, które będą nas wybijały z tego myślenia i będziemy wracać na stare tory, skupiać się na tym, że ktoś coś zawalił, że my nie zrobiliśmy wszystkiego, będziemy narzekać, się denerwować albo jakieś inne będą sytuacje. Dlatego też daję 4 wskazówki, jak właśnie w tym wszystkim funkcjonować i nie dać się tym sytuacjom. Otóż pierwsza wskazówka jest taka, żeby właśnie nie oczekiwać od siebie, że już na 100% od teraz będę zawsze o tym pamiętać i że zawsze po prostu będę na 100% w swojej tej nowej rzeczywistości i że nie da mi się zboczyć na ten stary, stary plan. Po prostu to jest budowanie nowego nawyku mentalnego, powoływanie rzeczywistości, której nie widzisz oczami, ale która istnieje. I to będzie wymagało pewnego skupienia, więc nie zdziw się, że będziesz gdzieś po prostu myślami jeszcze uciekać, zważywszy na to, że będzie gro ludzi wokół ciebie, którzy nie będą widzieć tej rzeczywistości, będą mówili to, co widzą, a ty cały czas będziesz pilnować swojej głowy po to, żeby widzieć, żeby być w sytuacji pewną osobą i żeby widzieć to, czego inni nie widzą. Więc to jest naprawdę spora działalność, aktywność, więc nie oczekuj od siebie od razu, nie wiadomo, jakichś spektakularnych rezultatów. Po prostu daj sobie czas i absolutnie tu nie ma z kim rywalizować. Po prostu najważniejsze, żeby to robić. I w ogóle sukcesem jest, że sobie przypomnisz, że nie byłeś w swojej roli. To jest super, bo przynajmniej już zaczynasz widzieć, że jesteś, że nie jesteś i zaczynasz coraz bardziej świadomie tym zarządzać. Druga wskazówka jest taka, że w momencie, kiedy nie zawsze damy radę zrobić wszystko, co zamierzaliśmy, że ten plan jednak nam się wymyka spod kontroli, to właśnie, żeby zapamiętać, że okej, dobra, to ja jestem nadal tą osobą, żeby właśnie wiedzieć, że nie tak ważne jest, czy dopilnujemy na 100% tego planu, bo po prostu czasem coś się wymyka, to żeby wiedzieć, że ja teraz energetycznie, czyli skupiając się na bieżącym działaniu, tak naprawdę działam na korzyść tej sytuacji, która się powiedzmy wymyka spod kontroli. Żeby pilnować tutaj głowy, że dobra, jeżeli nie zrobisz wszystkiego tak, jakbyś chciał na poziomie fizycznym, To pamiętaj, że ważne jest to, co ty w tym momencie myślisz, czyli wszelkie myśli sabotujące na półkę. W tym momencie ważne jest to, co czujesz, że można nawet zrobić trochę mniej, ale właśnie w wielki sposób zrobisz to mniej i to będzie tak samo, jakbyś zrobił wszystko, ale tak po łebkach i tak z takim pośpiechem i poczuciem niepokoju. Nie o to chodzi. Trzecia wskazówka to jest taki dobry, w zasadzie nowy nawyk też, żeby ustalić sobie, że zaczynam, żeby zrobić sobie pauzę przed spotkaniem, po spotkaniu, przed wejściem do firmy i na przykład przed wejściem do domu, żeby przypominać sobie, w jakiej jestem roli, żeby po prostu wchodzić na spotkanie albo przystępować do rozmowy telefonicznej, właśnie przypominając sobie, jaką rolę gram, a potem po spotkaniu dać sobie chwilę czasu na to, żeby przemyśleć, czy byłam w roli, czy wyszłam, co zostało powiedziane, czy powiedziałam coś, co zaprzecza tak naprawdę pewnym sytuacjom, które chcę widzieć. Generalnie pewna analiza tego, co się wydarzyło, czy co czułam. To są bardzo cenne rzeczy, które dotyczą samoświadomości i tego nikt się za nas nie nauczy, czyli nie przejmie aż tak świadomie naszej rzeczywistości życia, jak my sami, więc to jest nasze. Pewne pauzy, to jest dla nas do zrobienia. A ostatnia, kolejna rzecz to jest to taki pewien znowu nawyk mentalny, który odnoszę wrażenie, że właśnie nie jest rzeczywistością wielu osób, bo właśnie chociażby przez to, że tyle mamy zadań, ludzie wiecznie nie mają czasu, to właśnie dlatego, że oni czują, że żeby coś się wydarzyło, to oni poszczególne rzeczy muszą zrobić. A mnie tu chodzi o takie podejście, żeby sobie powiedzieć, żeby właśnie z tym wszystkim, co do tej pory powiedziałam, żeby tak bardzo się nie siłować, czyli żeby nie wkładać aż tyle wysiłku w tą nową rolę. No dobra, to ja teraz muszę być jakaś nowa, lepsza, inna, to ja muszę pamiętać o tym, o tym rytuale, o tamtym, to nie chodzi o to. Właśnie potraktujmy to luźno, lekko i pozwólmy, to jest ważne słowo, pozwólmy, żeby to się manifestowało. Czyli zaprzęgnijmy do działania energię, coś większego, bo to jest wszędzie, do tego, żeby to nas wsparło w procesie wdrażania tych nowych nawyków, żebyśmy zaprosili nowe nawyki, a nie jakoś walczyli ze starymi. To jest też istotne, żeby właśnie nie skupiać się na tym, żeby wyplenić jakieś stare nawyki, tylko żeby pozwolić im się odsunąć i zaprosić nowe. To jest takie podejście, które daje takiego więcej luzu, więcej swobody, takiego przepływu w samym podejściu, w samym myśleniu, czyli Tak na miękko. Bez jakichś szczególnych wysiłków. To się ma po prostu dziać lekko. Ma nam to sprawiać frajdę, radochę. Jak zapomnimy, to okej. Po prostu właśnie na luzaka. I to wtedy zdecydowanie przyniesie lepsze efekty.